Się śmiesznie kobieta. Siemanko, strona Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek i teraz jest, pokazuję wam na kurkę splash, bo nie wiem, czy to będzie kwoka, ale y, siedzi już długo, nie wiem, czy jajko znosi, czy y, kwoczy, bo, ale jedno jajko ma pod sobą, ale nie wiem, czy to jest jej, bo to jest jakieś takie, ona jeszcze takich nie znosiła, bo jakieś, nie dosyć, że jest jakieś długie, <laughs> to jeszcze jakieś kropki białe ma.
Jeszcze kropki białe.
No i chcemy wam się spytać o y, lampę kwokę taką, powinniście wiedzieć ten i możecie napisać, czy to po prostu ją się, wiecie, że włam, jak się, to chyba się do prądu podpina i po prostu czy to trzeba tam regulować temperaturę, czy tam jest stała temperatura. Możecie napisać, bo jak będziemy sobie kupowali inkubator, to będziemy potrzebowali tą lampę kwokę, nie wiem, lampa grzewcza czy lampa kwoka się mówi, chyba taki, tak można, nie wiem. Bo chcieliśmy sobie kupić taki ten panel grzewczy, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi takim. I tylko, że no sprawdzaliśmy na Allegro, ten, ten to było za trzysta złotych, to powiedzieliśmy, to troszeczkę za dużo.
A też u tej nakrapianej za cztery, za cztery dni lęgi, albo za trzy. Dzisiaj jest niedziela, czyli za trzy.
<laughs> Jak się coś wykluje, będziecie widzieć nową rasę.
Nie powiemy wam jaką jeszcze. A czy zgadywaliście, ale nie powiem, czy mam, czy dobrze. Okaże się, czy zgadliście, czy nie.
No.
Znaczy są tam, można powiedzieć, że dwie rasy, ale jedną mi powiem, bo jest jedna nioski jajko to. A tak to je, resztę nie powiem.
Znaczy w sumie nie wiem, czy jest noski, bo, bo jedno jajko było nie, niezalężone i wyrzuciliśmy, a nie wiem, czy to było nioski, czy, czy, czy tej drugiej rasy. Już, już prawie powiedziałem tak, już tak, już prawie byśmy musieli znowu nagrywać. I ten, no więc nie wiem, czy to jest tej rasy, czy nioski było, bo tak patrzymy i nie możemy odróżnić w ogóle. A tak czasami to słychać, jakby już pod nią były kurczaczki.
No, na dworze.
No wiem.
A też możemy wam teraz pokazać pracę kurników, trochę się pozmieniało, a się trochę coś tam się pozmieniało. Nie za dużo, ale to się pozmieniało troszkę.
Dobra, jesteśmy tu u niosek. Widzę, że jajek chyba na razie nie ma. Chyba że tam są, ale nie wiem. Nie chcę się tam iść. I tu pod tą kaczką, co tu jest, nie wiemy, czy jakieś kaczki w ogóle będą, bo tam, nie wiem, na odcinku raczej nie pokazywaliśmy, ale raz tu przyszliśmy i jajka były w ogóle wszędzie porozwalane. I też niedługo już kurnik będzie może nie skończony, ale już też wczoraj robi, yy, tam było robione. Tam było takie, takie spawane, takie coś na okna. Takie ramki na okna były spawane. Pod koniec czerwca będą te okna, to już kurnik praktycznie będzie skończony. Tylko siatkę będzie trzeba przydzielić przez pół kurnika.
I kupić siatkę taką metalową, taką małymi oczkami, bo będzie trzeba trochę przedzielić. Możemy pokazać też.
Możemy pokazać siatkę, bo kupiliśmy to zrobić. No, przyszliśmy tutaj Taką siatkę kupiliśmy, to jest, to jest siatka leśna, taka, chyba tak się nazywa. Tu są takie duże oczka, ale one będą tu na dole, są takie mniejsze, to jest na niby na sześć centymetrów, nie wiem, tak na oko mi wygląda na więcej niż sześć, ale może jest na sześć. I będziemy kupywać taką na dół, żeby kurczaki ani kury nam nie wyszły, będzie takie, taka metalowa z małymi oczkami będzie.
Metalową taką małą mieszkam.
Tu jeszcze przyszły nam jeszcze skoble, mieliśmy sto gratis, to to.
Są skoble. A nie wiem, no to jest tak wygląda, jak nie było sto.
Ale ogólnie siatka jest fajna. Będziemy mogli dać wam opinię, jak już ją założymy. Ogólnie wizualnie mi się podoba, ale no zobaczymy, jak się będzie sprawdzać dla kur. Tu właśnie z takich rzeczy, tu były robione okna, to już jest tu.
O, tutaj nowy przypisz zrobiliśmy. Znaczy wuja nam zrobił.
My nie. <laughs> Tutaj jest takie, tu będzie albo siatka, albo okna, jeszcze nie wiemy.
No tu będzie wyjście, będzie blacha tak jak ruszało tam.
I no i tu będzie taka blacha na wyjście, tu też już jest zrobione.
No, jeszcze będzie spróbowane.
Tylko że tu, jak wczoraj nam tata mój robił, to tu parapet spadł. Nie wiemy jak, bo w sumie my przyszliśmy, a patrzymy, parapet leży. Ale on raczej będzie zakładany. No ale tu jesteśmy. Tu wczoraj tylko trochę wycięliśmy tutaj tych gałęzi, bo zaczęło padać wczoraj. Poszliśmy, a później już się nam się nie chciało, bo przestało tak o szóstej padać.
Jeszcze trochę roboty, a później jak to wytniemy, to będziemy gałęzie nosić tam koło gnoju.
Tu pełno, pełno tych gałęzi.
Ale ja ci nie wiadomo jeszcze gdzie będziemy zanosić, ale będziemy wynosić na pewno, bo się pogubią i coś się porobią w nogę albo coś, bo to jest gałęzie.
To jest pełno i będziemy wynosić tu.
Jeszcze będzie, będziemy później te...
Tu jeszcze te korzenie będziemy raczej wykopywać tu wszystkie.
No.
No, tu jeszcze jest dużo do zrobienia.
I tam te chaszcze, a to wuja nam kosą zrobi. No.
No to będzie kosą i ten winogron, to winogrono będzie tam wycięte raczej. No więc nie wiem. <laughs> No więc nie wiem. Też dzisiaj chyba już jest lato, czy tam jutro, nie wiem. Który dzień.
No tak, bo dzisiaj jest dwudziesty pierwszy.
No. Więc fajnie.
Tylko że szkoda, u nas nie widać na razie tego łatwo. Od kilku dni jest zachmurzony i cały czas pada.
No.
A u nas tak ma być do wtorku cały czas.
Tak.
A dzisiaj jest niedziela.
Tu już zaczynam. Fajnie to wygląda, tylko tam jest tych pełno gałęzi i to się ciężko tam wycina. A tu będzie wszystko ogólnie wyniesione, to, to na razie zostawiamy, bo i tak dopiero w lipcu będzie robione.
<laughs> A popatrzcie na tą choinkę. <laughs> Nie.
Co się z nią stało? Że ona prosta była.
O, o, no ja tym zasiadł sobie.
Mam nadzieję, że się nie obali.
Wiesz, ona prosta ta choinka była.
Bo tutaj będą miały ym, te y, dwa drzewka będą miały te mchy i wiś, śliwki.
<laughs> Cień tu. Będą miały cień. Jak muszę iść, co?
No bo są mchy, nie? Te, tamto jedno drzewko mają. Jak to się nazywa?
Aha, że tam, o tamte ci chodzi.
I, i śliwki będą miały, ale to tam znacznie nie zjedzą, bo to wysoko jest.
I szyszki.
<laughs> No i szyszki, ale tam jest taka walna, że nie wiadomo, czy się nie obali jak się.
<laughs> Jeszcze tu będą miały. Tu fajnie, bo będą miały taki cień, nie wiem jak to się mówi, naturalny.
No a właśnie, jeszcze trochę jabłek będą miały.
Tu będą miały orzecha i jab jabłko.
Jabłek i orzechy.
<laughs> Ja.
A jak, a jak jabłka spadną, mogą sobie zjeść ogólnie.
No tylko, że najbardziej takie, bo z tego właśnie drzewa, co tu jest, to najczęściej takie były zepsute takie te, ale przynajmniej robaki sobie jedzą.
No ale kurde kiedy.
<laughs> Tu porzeczki tam są.
A porzeczki to do porzeczek chyba nie. Zależy, może, może będzie, zobaczymy, ale, ale raczej nie.
Ale raczej porzeczek nie, porzeczek nie będą miały ogrodzony. To wnioski bardziej
Porzeczki, no. A cieniowski,
zjem se.
a cieniowski pewnie będą jeść te porzeczki, że nic nie będzie, ale...
<laughs> Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.